9 marca w hali Podkarpackiego Centrum Sportów Walki w Jaśle odbyła się 16. edycja Otwartych Mistrzostw Judo Carpatia Cup 2025. Turniej organizowany przez klub UKS Akademia Sportów Walk Judo Jasło przy wsparciu miasta Jasła oraz Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji zaliczyć można do największych i najbardziej prestiżowych zawodów judo w Polsce, w których udział biorą młodzi judocy w przedziale wiekowym pomiędzy 9 a 15 rokiem życia. W tym roku do udziału w mistrzostwach zgłosiło się ponad 350 judoków z 29 klubów polskich i zagranicznych. Młodzi judocy rywalizowali w różnych kategoriach wiekowych, dostarczając mnóstwo emocji oraz sportowej walki na najwyższym poziomie. Organizatorzy zawodów nie kryli zadowolenia z tak dużej popularności rozgrywanych przez wiele lat różnej rangi turniejów judo w naszym mieście.
W dniu dzisiejszym po raz 16 spotkaliśmy się na obiektach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, a dokładnie na Podkarpackim Centrum Sportów Walki, gdzie organizowany jest po raz 16 turniej Carpatia Cup. Zawody w tym roku zgromadziły 350 zawodników z czterech krajów. Są z nami zawodnicy ze Słowacji, z Węgier, z Ukrainy oraz my Polacy. 30 klubów rywalizuje, także frekwencja dopisała w tym roku, podobnie jak w latach poprzednich. Turniej ten wpisany jest w kalendarz już wielu klubów tutaj, zarówno naszych z Podkarpacia, jak i z całej Polski. Jest nam niezmiernie miło i cieszymy się, że co roku wracają zarówno ci sami trenerzy, jak i zawodnicy do rywalizacji. Na pewno turniej ten w dużej mierze wpływa na podniesienie poziomu sportowego zawodników trenujących tutaj u nas w klubie, jak również na Podkarpaciu. Zawodnicy mają możliwość sprawdzenia swoich umiejętności w rywalizacji z zawodnikami z innych klubów, co na pewno jest takie dobre dla nas wszystkich i dobrym materiałem dla trenerów do analizy pod kątem dalszych startów zawodników. Z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować Urzędowi Miasta Jasła, który już kolejny rok wspiera naszą inicjatywę, dofinansowuje ją, co na pewno poprawia nasze możliwości, jeżeli chodzi o zakup nagród oraz całą organizację tego typu turnieju.
Mistrzostwa Jasło w Judo to nie tylko turniej, jakich wiele odbywa się w naszym kraju. To przede wszystkim pomysł na rozwój sportowy zawodników poprzez wspólne, cykliczne treningi randori w ciągu roku. To sposób na motywowanie ich do ciężkiej pracy i nagradzanie za wysiłek w postaci atrakcyjnych szkoleń, obozów i wyjazdów. Takie działania przyczyniają się do podniesienia poziomu sportowego polskiego judo oraz zwiększenia szans na sukcesy na arenie międzynarodowej. Dlaczego ta dyscyplina sportu jest tak popularna wśród dzieci i młodzieży i co takiego jest w judo, że tylu młodych ludzi chce ją trenować? O to zapytaliśmy również samych zawodników tegorocznego turnieju.
Cześć, nazywam się Kacper Zoła. Judo trenuję w klubie UKS ASW Judo Jasło. Judo trenuję od 5 lat. Na judo chodzę dlatego, że rozwija fizycznie oraz psychicznie, lecz też uczy dyscypliny.
Ja nazywam się Dawid, również uczęszczam do tego samego klubu. Mam 12 lat, a na judo chodzę od 6 roku życia. Mamy bardzo fajnych trenerów, którzy uczą nas różnych rzeczy i na judo można też poznać wielu kolegów.
Trenerzy przygotowują nas do zawodów w sposób psychiczny i zarówno fizyczny. Odbywa się w to taki sposób, że organizują sparingi, czyli przyjeżdża do nas albo my do jakiegoś klubu i robimy sobie mini zawody bez dyplomów i medali.
Mam na imię Michalina i mam 7 lat. Chodzę na judo parę lat, a trenerem jest mój tata, ma na imię Michał i zaraził mnie judo. Lubię najbardziej treningi, wygrałam dzisiaj pierwsze miejsce i nawet nie było strasznie, nie stresowałam się. Lubię trenować judo, bo są treningi, rzuty i poznaję nowych kolegów i koleżanek. Gdy wychodzę na zawodach na matę, to nie mam stresu, no bo myślę, że wygram. Na koniec chciałam by pozdrowić mojego tatę, który jest trenerem.
Mam na imię Maria. Chodzę na judo od 2 lata, od 2 lat. Przyjechałam na zawody z swoją siostrą, tatą i mamą. Bardzo lubię chodzić na judo. Moja grupa się nazywa UKS 15 Krosno. Dzisiaj walczyłam na zawodach z dwoma dziewczynkami. Jedną przegrałam, a dwie wygrałam. Na początku trochę się stresowałam, a potem jak pierwszą przegrałam, trochę miałam złość i potem dwie wygrałam. Bo byłam bardzo szczęśliwa i potem z tą pierwszą walczyłam drugi raz. Ją potem znowu przegrałam i dostałam drugie miejsce. Judo jest takie fajne, trenuje się, staje się silnym i jak chodzisz na judo, no to jest trochę lepiej. No i tak fajnie chodzić na judo.
Mam na imię Mila, mam 12 lat i ćwiczę judo od 3 lat. Teraz chodzę do klubu UKS 15 w Krośnie. Podoba mi się sztuka walki judo. Uważam, że to jest fajne i przez judo stałam się silniejsza. I po prostu tak fajnie jest.
Dzień dobry, mam na imię Aleksander Nazdratenko, jestem tato Mili i Maszy. Ja jestem trenerem sambo. Dziewczynki zaczęli trenować w Ukrainie, w Odessie.
Judo. I teraz trenujecie w klubie w Krośnie, UKS 15 Krosno. Super fajny klub, super fajne umowy. Dla dziecka bardzo polecam walczyć judo. Judo jest zdrowy wid sportu. Dziewczynki teraz na zawodach. Вже jestem pierwszej medali. Сейчас ще после о 15 będę walczyć Mila. Ja всіх dziecko mówię, що треба займатися юдо, самбо. Самбо і юдо такий bardzo podobny sport, ale w judo jest более такий елегантський і більше пасує для дівчинок. То всім polecam займатися юдо.
Nad prawidłowym przebiegiem zawodów czuwali licencjonowani sędziowie judo w klasie od okręgowej po międzynarodową oraz osoby monitorujące przebieg czasów walki na poszczególnych matach. Natomiast nad całością sprawowała pieczę Alicja Muszańska jako główny sędzia turnieju.
Moim zadaniem jako sędziego głównego dzisiejszych zawodów jest czuwanie nad prawidłowością wydawanych werdyktów oraz rozwiązywanie ewentualnych sporów, jakie występują na macie. Sędzia główny musi zwracać uwagę na werdykty wydawane przez sędziów na macie. Musi ich ewentualnie poprawiać, sprawdzać na serwtykerze, czy zaistniały jakieś błędy, czy nie, czy to, co zauważyli, było prawidłowe. Często trenerzy mają jakieś obiekcje co do wydawanych werdyktów, więc musimy im tłumaczyć, że zgodnie z przepisami jest tak, a nie inaczej i to, co widać z boku, nie zawsze jest tym prawidłowym werdyktem. Podsumowując, no, jest dość sporo Niezgodności trenerów z tym, co dzieje się na macie. Próbują przeciągnąć jakby linę na swoją stronę, tak żeby wygrali ich zawodnicy. Natomiast musimy oceniać nie zawodników, tylko to, co dzieje się na macie, czy jest to zgodne z przepisami, zgodne z duchem judo i fair play.
Jak podkreślał Karol Śmietana, wieloletni trener w ASW Judo Jasło, właśnie ta dyscyplina jest dla młodzieży właściwym systemem wychowania fizycznego, sportem, który najlepiej przygotowuje do życia. Pozwala młodzieży nie tylko odkryć i rozwijać własne możliwości, ale także osiągnąć skuteczność w działaniu, a przez organizację tego typu zawodów możliwość sprawdzenia swoich umiejętności z zawodnikami z innych klubów.
Od wielu lat już trenuję na jasielskiej macie z dzieciakami w judo. Co roku, wiadomo, co roku człowiek uczy się nowych doświadczeń, dzieci przychodzą różne, każdym pokoleniem te dzieci są coraz, coraz inne. Fenomen tego wszystkich treningów, tego, że dzieciaki chodzą na judo, jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Dzieciaki na naszych zajęciach, w naszym klubie uczą się przede wszystkim, jak rozwiązywać problemy w sposób sportowy na macie. Tak samo przy różnych sytuacjach, gdzie dzieciaki dostają zadania o różnym stopniu trudności i mają za zadanie jakoś je rozwiązać i wprowadzić je w życie, zarówno w życiu sportowym, jak i w życiu codziennym.
Ogólny rozwój fizyczny, a następnie uzyskanie skuteczności w zawodach oto główne cele współczesnego judo. Celem przewodnim uzyskanym przez systematyczne ćwiczenia, wysuniętym przez twórcę judo Jigoro Kano, jest doskonalenie samego siebie.
Przygotowujemy naszych zawodników pod kątem takich dużych zawodów dzięki treningom, na których oczywiście wprowadzamy różne elementy zabawy, gier ruchowych, takiego współzawodnictwa na takim najniższym szczeblu, czyli na treningu. A w następnej kolejności, kiedy nasz zawodnik już zdobywa jakieś umiejętności, wtedy wprowadzamy je w takie bardzo małe turnieje, takie wewnętrzne. Między innymi organizujemy taki turniej jak Mikołajkowy turniej judo oraz Mini Karpatię, która jest jakby dzieckiem dzisiejszego turnieju. No wiadomo, jak to jest na różnych turniejach, dzieciaki raz wygrywają, jak przegrywają i to jest główny taki problem, <laughs> jeżeli uczestniczymy w zawodach, ale nie martwimy się tym, ponieważ nasze dzieciaki już są od samego początku, już są uczone, że nieważne jest przegrana, ale ważny jest udział w zawodach. Dzieciaki się sprawdzają w takich turniejach, jak na właśnie Carpatia Judo Cup. A my przed zawodami próbujemy wprowadzać im właśnie takie elementy zawodów, gdzie już na samym początku dzieciaki rywalizują ze sobą, między kolegami, między koleżankami, jakieś przepychanki na macie. I wtedy właśnie tłumaczymy dzieciakom, że nieważna jest wygrana, trzeba umieć przegrać, a wygrana przyjdzie z czasem. I tutaj też dziękujemy rodzicom, którzy właśnie dopingują te dzieci, tak samo jak i my, trenerzy, motywują ich do tego i tłumaczą im po każdych zawodach, że odwalili kawał dobrej roboty.
W klasyfikacji drużynowej najlepszą drużyną okazała się reprezentacja klubu Fight Fun Judo z Niechobrzy koło Rzeszowa. Tuż za nim uplasowali się reprezentacja klubu UKJ Millennium Akro Rzeszów oraz drużyna Akademia Judo Rzeszów.